Wszyscy dookoła mówią, że jako naród czytamy mało. No i w zasadzie dane nie kłamią. Według raportu Biblioteki Narodowej z marca 2019 roku tylko 37% badanych przeczytało w ubiegłym roku minimum jedną książkę. Woła to pomstę do nieba, prawda? No i staram się z moimi synami zawyżać normę. Opowiem Ci dzisiaj o tym, czy warto czytać, co czytać i jak czytać. Dzisiejszy podcast będzie się nazywał Poczytaj mi tato i serdecznie zapraszam do posłuchania moich przemyśleń właśnie w tym temacie.
Poczytasz mi, tato, proszę.
To chyba najwspanialsze zdanie, które można usłyszeć od dziecka. Dlaczego? Masz tutaj za jednym zamachem rozwiązane dwie bardzo ważne sprawy. Pierwsza to sama prośba dziecka, która znaczy tak naprawdę tyle, co tato chce się przytulić. Chcę być blisko ciebie, potrzebuję cię. A druga, chcę się rozwijać, tato, chcę poznawać świat. Czy to nie jest najwspanialsze na świecie? Czuć się potrzebnym, czuć się autorytetem dla swojego dziecka. Naszym chłopakom czytamy praktycznie od urodzenia, a nawet, chyba powiem inaczej, od samego zapłodnienia. Już kiedy chłopaki byli w brzuchu łani, to czytaliśmy im bajki. Przykładałem głowę do brzuszka żony i słuchałem, czy się poruszają, a przy okazji przemycałem im treści od Tuwima, Konopnickiej, Fredry i innych polskich twórców. Może to zabrzmi śmiesznie, ale mieliśmy wrażenie, że oni tego naprawdę słuchali. Uspokajali się w brzuchu, kiedy tylko zaczynałem czytać. Później czytaliśmy im od pierwszych dni na świecie. Właściwie od pierwszego dnia spędzonego w domu. No i co najlepsze? Najbardziej podobały im się te bajki, które słyszeli przez skórę, pływając w płynie owodniowym. W sumie spa i czytanie to w zasadzie chyba niezły sposób na 9 miesięcy uwięzienia. Okazało się to strzałem w dziesiątkę. Teraz uwielbiają słuchać, jak im się czyta. Nie nudzą się, nie przeszkadzają, chłoną książki, a Stasiek nawet już niektóre zna na pamięć i zaczyna udawać, że sam je czyta. Za nami już setki przeróżnych książek. Co prawda Kuba ostatnio zafiksował się na jednej książce i głównym daniem w menu jest Encyklopedia Dinozaurów. Nie jest to co prawda pozycja stworzona dla czterolatka, ale kiedyś głupi tatuś mu kupił. I od roku w zasadzie co noc musimy czytać o 3 dinozaurach, plus na koniec zawsze o T-Rexie. W ciągu dnia pozwalam sobie na przemycenie innych treści, ale noc w jego przypadku jest tylko dla Encyklopedii Dinozaurów. Z kolei starszy, 6-letni Stasiek chłonie wszystko. Między innymi niestety idiotyczne komiksy. Na szczęście wytłumaczyłem mu, że możemy je czytać raz na tydzień, bo w zasadzie nie niosą żadnych ciekawych treści poza bing, boom, trach, ciach i tak dalej. Tutaj prym wiodą Ninja Go i Super Zinx. No i Stasio czasami jednak ma chwilę refleksji, kiedy czytamy inne książki i pyta mnie o Boga na przykład. Czy istnieje, kto nas stworzył i właściwie kto stworzył samego Boga.
No ja w zasadzie nie wiem, jaka jest najlepsza odpowiedź na to pytanie, dlatego po odpowiedź sięgam do książek. No i tutaj czytamy na zmianę o różnych bóstwach. Poznajemy Biblię, mitologię grecką, rzymską, mitologię Słowian. No i powiem wam szczerze, że jest o tyle fajnie, że na rynku księgarskim jest bardzo dużo fajnych wersji dla dzieci, które są napisane w zrozumiałym języku i wzbogacane naprawdę fajnymi obrazkami. No i Stasio, co ciekawe, uwielbia te książki. No właśnie, w takim razie co warto czytać dziecku? To chyba wszystko zależy od wieku dziecka. Zauważam nawet, że Stasio i Kubuś mają książki, które uwielbiają razem słuchać, a są takie, których jeden nienawidzi, a drugi uwielbia. Między nimi jest co prawda tylko 2 lata różnicy. Zastanawiałem się więc, czy nie stworzyć jakiegoś rankingu książek dla dzieci. Tylko później zadałem sobie pytanie, czy jestem ekspertem w tej sprawie? Nie, ja jestem po prostu tatą, który lubi czytać dzieciom książki. Zamiast rankingu mogę w takim razie polecić kilka pozycji, które sprawdziły się w naszej rodzinie. Tak jak wspomniałem powyżej, zacząłbym o książkach o Bogu, wierzeniach, no i tu warto nie zamykać dziecka na jedyną słuszną religię, którą wyznajesz, praktykujesz. Pokaż mu różne religie, różne wierzenia, obyczaje. Ucz dziecko, że świat jest różnorodny i tak naprawdę każdemu należy się szacunek. Świetnym rozwiązaniem na pewno są książki, serie książek typu Tupcio Chrupcio. Bardzo nam pomogły w momentach, kiedy musieliśmy coś osiągnąć, a nie wiedzieliśmy, w jaki sposób to zrobić. W tych książeczkach poruszane są takie tematy jak na przykład, nie wiem, pozbycie się pieluchy, pojawienie się na świecie młodszego brata czy nocnych strachów. Przeczytajcie razem książkę, a w międzyczasie rozmawiajcie z dzieckiem o tym, o czym czytacie. Serii w stylu Tupcio Chrupcio jest zresztą całe mnóstwo. Jest na przykład Myszka w paski, jest Pucio i pewnie jeszcze setki innych ciekawych pozycji. Znajdź te, które są najlepsze dla twojego dziecka. Te, które po prostu polubi. Dzięki nim naprawdę dużo łatwiej jest wytłumaczyć dzieciom wiele, no czasem bardzo trudnych dla nich rzeczy. Łatwiej jest im wytłumaczyć przy pomocy bajki, że nie robi się siku czy kupki w pieluchę, a na nocnik, niż wiecznie ganiając za dzieckiem z nocnikiem. Wiersze dla dzieci. No i tutaj nie mam konkretnych propozycji, bo jest ich naprawdę całe mnóstwo, a w większości tak naprawdę większość różni się tylko ilustracjami. Sami mamy chyba z 10 różnych wydań wierszy dla dzieci, które poza ilustracjami różnią się może jednym lub dwoma wierszami.
Szczególnie polecam klasyki polskich pisarzy. Dziecko uwielbia rymowanki, krótkie utwory wierszowane, szybko je zapamiętuje. Więc po kilku razach tak naprawdę możecie już czytać razem. Uwielbiamy to z moimi chłopakami, kiedy ja czytam jedną część na przykład zdania, a oni kolejną. Bawimy się doskonale. Nie mazać się jak dzieci.
Jak dzieci.
Sam Mikołaj?
Już poleci.
Gwiazdko idzie o telenie.
Ocalenie odgrywają przedstawienie.
Świnka Pepa, Psi Patrol, Masza i Niedźwiedź, no to są całkiem fajne książki. To nie tylko piękne ilustracje i odskocznie od telewizji, to prawdopodobnie również ulubione postaci twojego dziecka. Bohaterowie, których zna i lubi, są więc doskonałą alternatywą dla tej bajki w telewizji. A chyba z tego co zauważam spisano już wszystkie odcinki. Książki o zawodach. Strażacy, policjanci, o psach na przykład, seria Falco, doskonała. No i wszelkie atlasy, albumy, encyklopedie o świecie, człowieku. Dzieci uwielbiają ciekawostki, lubią poznawać różne zawody, ale także swoje ciało czy miejsce, w którym żyją. Uwielbiają słuchać o zwierzętach. Uwielbiają słuchać o historii świata. Przy pomocy tych pozycji możesz opowiedzieć dziecku o swojej pracy na przykład lub o bohaterstwie żołnierzy, strażaków czy policjantów. Uważaj tylko, bo gdy za mocno wejdzie w dziecko jakiś zawód, no to skończysz kupując strój policjanta i będziesz musiał odgrywać rolę bandziora. Było o tym, co warto czytać. No to teraz może przez chwilę o tym, jak czytać dziecku. Bo musisz pamiętać, że czytanie dziecku to nie jest beznamiętne przetwarzanie tekstu na mowę. To okazja do wspaniałej zabawy. Zmieniaj więc intonację, czytaj raz głośniej, raz ciszej. Niech ten wiersz czy ta książka żyje. Czytając monotonnie, zaspanym głosem, tak naprawdę znudzisz dziecko. Bo uwierz mi, to naprawdę mega frajda wcielać się w różne postacie z bajek. No dobrze, oczywiście monotonnie, nudnie, czy powoli też możesz czytać, ale tylko wtedy, kiedy chcesz uśpić dziecko. My tak robiliśmy. Zaczynaliśmy chłopakom czytać normalnie, a później coraz wolniej, wolniej, coraz ciszej. No i powiem szczerze, działało to lepiej niż Kaszpirowski. Wspólne czytanie przyniesie twojemu dziecku mnóstwo korzyści. Nie tylko was zbliża, ale również rozwija inteligencję smyka. Uczy zachowań społecznych, rozwiązywania problemów, pozwala zrozumieć niektóre rzeczy. Przy pomocy książek możesz w sposób nieświadomy dla dziecka przemycać treści i wiadomości, które bardzo mu się przydadzą w codziennym życiu. Dlatego też ważne jest, aby lektura była odpowiednia dla wieku i sytuacji. Warto poświęcić choć kilkanaście minut dziennie na wspólne czytanie książki. Jeżeli nie masz czasu w ciągu dnia, zrób to przed snem. Wówczas książka idealnie wyciszy twoje dziecko po dniu pełnym emocji.
No i ważne jest, żeby wybierać książki, które mają ciekawe ilustracje i niosą przydatne dla dziecka treści. Powinny być też dopasowane do wieku malucha. Kubuś Puchatek, seria o Mikołajku czy Mały Książę mogą być zbyt duże objętościowo, przez co młodsze dziecko szybko się nimi znudzi. Ja strzeliłem sobie właśnie tak w kolano Małym Księciem, Akademią Pana Kleksa, Mikołajkiem, ale i też za długim wydaniem, bo książkowym Kubusia Puchatka. Za dużo treści, za mało obrazków, jak na wówczas 2- i 4-latka. Pewnie ze Stasiem za jakiś czas spróbuję znowu, może teraz przetrawi, no ale wszystko przed nami. No i na koniec moja jedna myśl, którą zapamiętaj do końca swoich dni. Kiedy słyszysz poczytaj mi tato, to nie wykręcaj się brakiem czasu, bo naprawdę nie warto. To tylko kilka minut twojego cennego czasu, a dla niego, dla twojego dziecka to jak galaktyka miłości, którą mu właśnie podarowałeś. Pamiętaj o tym. Dobrego dnia.